Nic z tych rzeczy.
Jak chcesz, to ryzykuj, nie?
A nie.
Nie.
Debil, debil, idiota! Ej! No ty Siema, jestem Marek, a w zasadzie to witam z tej strony kamerzysta, ponieważ dzisiaj nagrywamy odcinek na kanale kamerzysty. Ten odcinek będzie polegał na tym, że będziemy otrzymywali od służącego, który stoi za kamerą, trudne pytania na zmianę ja oraz kamerzysta i będziemy musieli odpowiadać na te pytania. W przeciwnym razie, jeżeli nie będziemy chcieli udzielić odpowiedzi na jakieś pytanie, będziemy mieli do wykonania wyzwanie. Jeszcze nie znam tych wyzwań, jakie one są dokładnie, ponieważ wszystko dla nas przygotowywał Olejnik, ale z tego co widać są tutaj składniki potrzebne do wykonania wszystkich wyzwań. Są to m.in. ubogie jajka, uboga mąka, ubogie mleko, ubogi kwiatek, taśma. Można się czegoś spodziewać, zapewne będziemy musieli na siebie wysypać mąkę. Z cukrem to szczerze nie mam pojęcia, co będziemy mieli zrobić. A ty co?
Co jest?
No co? Żyjesz czy nie?
No przysnęło mi się. Co się dzieje?
Przecież ja już do nich mówię od 10 minut o tym, że jeżeli na moim kanale będzie 3 miliony subskrypcji, to wtedy kamerzysta zdejmuje worek i pokazuje twarz. Możemy zaczynać?
A co zaczynać?
Film! Wyzwania! Pytania!
Jaki film?
No te trudne pytania, przecież Olejnik przed chwilą mówił.
A no tak, dobra. Witam, ja jestem kamerzysta.
Ale ja już to zrobiłem. W takim razie pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał i zapraszam do oglądania.
Dobra, a jakie są w ogóle zasady? Weź mi wytłumacz zasady. Jeżeli...
Dobra, nie będę ci drugi raz tłumaczył zasad, po prostu typek daje ci pytanie, jeżeli nie chcesz robić wyzwanie, tak?
Dobra.
Tak ciężko zrozumieć. Olejnik, dawaj, co mamy na samym początku?
Tutaj mam dla nich pytania.
A jeżeli my odpowiemy, taką mamy nagrodę za to.
Prześwituję.
Słyszysz? Jeżeli my odpowiemy, taką nagrodę mamy za to.
Nic.
No nic nie dostajecie.
A może on po prostu robić te zadania, jeżeli my odpowiemy na jakieś pytanie?
Po prostu, to jest takie coś... Okej. Olejnik, sam siebie wkopałeś, słyszysz?
O kurde.
Sam siebie wkopał. On pewnie dał nam jakieś mega hardkorowe te wyzwania.
Nie no, nie są takie złe.
No dobra, to czytaj wyzwanie i pytanie.
Dobra, wyzwanie. Wylać na siebie 5 litrów mleka i pytanie do Marka, z iloma dziewczynami uprawiałeś stosunek?
Uhuhu, Marku, odpowiedz.
Jakie było wyzwanie?
Wylać na siebie 5 litrów mleka.
Odpowiedz, no przecież to jest łatwe. No dawaj.
Co? Ale ja nie powinienem się dzielić takimi rzeczami w internecie. No ja mogę owszem powiedzieć, ale to musiałbyś na montażu wypikać mi.
No nie, nie wiem.
Nie no, musisz odpowiedzieć po prostu.
Albo robisz, albo odpowiadasz.
No nie, to jest...
Z iloma dziewczynami?
Znaczy niby to nie jest dla mnie żadna jakaś taka bardzo kompromitująca informacja, aczkolwiek lepiej, aby nigdy taka dokładna liczba nie wyciekła.
No to wylewaj.
O tym wiem tylko ja. Kurde, musiałeś dać mleko na początek.
No.
Jaki kretyn z ciebie. Znowu mam 5 litrów.
Będziesz miał kąpiel za sobą.
5 litrów mleka. 5 litrów.
Dobra, to może ja ci pomogę, no przecież Odpowiadasz czy nie?
Wylewasz na mnie? No nie odpowiadam, ale czekaj, już wylewasz?
No jak nie odpowiadasz, no to wylewam, no co ja będę.
To dawaj sobie oczy zasłonię chociaż. Lej.
Na pewno nie chcesz odpowiedzieć?
No lej, no nie mam co.
No z iloma? Z iloma?
Co? Nie powiem!
Czemu?
Bo nie mogę, nie mogę
<laughs>
Przegięcie.
Nara może 2 litry starczy, zobacz.
Nie no, 5 ma być.
A po co mu 5?
Już koniec! Wyjdzie widzę?
Dobra, starczy mu te dwa, co?
Nie no, dobra, jeszcze jedno.
A co ty taki jesteś olejnik jakiś?
Żebyś ty zaraz mlekiem nie dostał.
Dobra.
Zawsze byłeś dobry, a teraz co ci się odwaliło? Chcesz się na nim ten? 2 litry starczy, zobacz jaki stary chłopak jest.
No dobra, dobra.
Z tej piwnicy to wyjdzie jakaś masakra. Ale w sumie to czuję się dumny, że nie wyszedłem z...
No dobra, spokojnie, teraz mam pytanie dla kamerzysty.
Czekaj, czekaj, jeszcze muszę to skomentować. Bo to, że teraz jest na mnie mleko, to nie jest coś typowego i normalnego. I chciałbym powiedzieć w tym miejscu, że tylko najsilniejsze osoby, które potrafią robić wyzwania, mogą na siebie wylać 2 litry mleka.
A co tak takiego niesamowitego jest?
Bo to jest coś, że no normalna
Dlaczego ty mnie w ogóle nie nagrywasz, tylko jego cały czas nagrywasz?
No bo...
osoba by na siebie nie wlała. Dobra, olejnik, cięcie.
Dobra, następne pytanie mamy dla kamerzysty.
No.
Wysypać na siebie 5 kg cukru.
No spoko.
Albo odpowiesz na pytanie, jak masz na imię.
Olejnik, ty... Dobra. Wiesz, w sumie nie jest chyba takie hardkorowe. Chociaż nie, kurde.
Wiesz, zawsze coś.
Do oczu mi wleciało.
No tak, będziesz miał przesrane teraz. Co, worek?
No kurde, w oczach mam to.
To może zdejmij worek.
Oj.
No weź, przestań!
Masz, masz cukier.
Ale na koszulkę wpadło.
Wszędzie masz już cukier?
No wszędzie, no.
Ostatnie opakowanie?
W gaciach mam wszędzie. O Jezu. Ja na ciebie wylałem 2 litry.
Ale ja miałem 5.
Dobra, dawaj następny. Dawaj następne pytanie i nie denerwuj mnie.
To rób cięcie i następne.
Dobra, następne pytanie dla Marka.
Ja nawet nie mogę się ruszyć, jest mi mokro.
Znaczy wyzwanie pierw. Wyzwanie brzmi: pocałować olejnika.
No.
O czemu masz takie?
Debil.
Albo kogo wolisz? Mnie czy kamerzystę?
Czemu ten debil ułożył wyzwanie, że mam go pocałować?
Nie mam pojęcia, może lubi tak.
On jest ten, jak to się mówi?
Homo.
Nie, nie.
Ciepły.
Po prostu, szefie.
I jakie tam było pytanie?
Kogo wolisz, mnie czy kamerzystę?
No potem to już wolę kamerzystę, serio.
Odpowiedział. To co, ale jak on ma co, sam się pocałować?
No niech całuje ścianę.
Za słabe, coś lepszego trzeba wymyślić.
No to nie wiem, no to niech całuje cukier.
Nie no, ścianę.
O, pocałuj mnie tu.
Uuu, o, robimy to, robimy to.
Tu.
Nie ma opcji.
Robimy to. Olejnik, lecisz.
Nie ma opcji.
Lecisz.
Ale tu.
Nie ma opcji.
Dobra, to w kolana mnie pocałuj.
Olejnik, dawaj. No dawaj, dawaj.
Tu w kolano i tu w kolano.
W jedno kolano, albo ci zaraz ten worek na wizji walnę.
Dobra, tu.
O!
Uuu, olejnik.
I zajebiście.
To co? Następne wyzwanie i pytanie w takim razie.
Ale słodki jesteś trochę.
No pewnie, no w cukrze.
Nagrywa się? Dobra.
To mleko już na mnie zasycha.
Lecimy dalej, teraz mamy pytanie dla kamerzysty. Wysypać na siebie 5 kg mąki.
No.
A pytanie brzmi, wolisz przytulić mnie, czy wykonać te zadania?
Marek, syp.
Tak myślałem. Dotknąć olejnika to najgorsza kara, jaka może cię w życiu spotkać.
W sumie mnie pocałował, kurde, może mi noga zginie.
Oby nie. Znaczy wiesz, mi to tam bez różnicy, czy tobie zgnije noga, czy nie.
Weź go po worku syp. O tak.
Na co robię? Jeden.
Co wy ciasto robicie?
Dobra, mogę po prostu dwie, bo to się ciężko otwiera i wysypuje.
No dobra.
Nie chce mi się więcej. I tak już jest cały w tej mące. Masz, radź sobie sam. Olejnik, rób cięcie i kolejne robimy.
Dobra, następne wyzwanie jest dla Marka.
Jakie?
Owinąć się streczem.
Streczem?
A pytanie brzmi, wolisz pocałować mnie, czy wykonać te zadania?
Kurde.
Jak znowu pocałować?
Nie interesuj się.
On serio ma jakieś kompleksy chyba.
Co? Co znowu jest olejnik?
Ja już wolę naprawdę owinąć się tym... Ile to jest?
No dawaj, dawaj.
Wolę to całe na siebie nałożyć niż kurde całować takiego kogoś.
No dlaczego kurczę olejnik cały czas o całowaniu? Człowieku.
A nie interesuj się, tak?
No dziwny ty.
To jest tylko pytanie.
Ty weź mi kamerzysta pomóż. I ja to zrobię rzetelnie, żeby nie było, że mam pocałować olejnika później.
Dawaj, musisz się kręcić. No nie będziesz całować olejnika. Jeszcze?
Nigdy w życiu.
Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj.
Jeszcze dawaj, żebym na pewno nigdy nie musiał go całować. Od dołu jeszcze dawaj. Ale mi się we łbie zakręciło. Kurde. Ale olejnik, powiem ci, że chore te twoje wyzwania.
<laughs> Bynajmniej robicie zadania.
Ty to sam układałeś?
Tak.
Ale cały czas całowałem, ty masz jakiś... Nie wiem.
Chyba że on wiedział o tym, że nie będziemy odpowiadać na to.
Nie no.
Nie, dziwna sytuacja, ale czuję się dobrze w tym streczu. Przynajmniej mogę sobie zapomnieć o tym, że była w ogóle taka propozycja.
Dobra, olejnik, cięcie, następne pytanie.
Dobra, następne pytanie mam dla kamerzysty. A dokładnie wyzwanie brzmi, strzelić sobie solidnego liścia.
To wal sobie.
No, albo?
A pytanie, czy jesteście z Markiem homoseksualistami?
Ja nie jestem.
Nie! W żadnym wypadku. To KXK to jeden wielki fake i wymysł ludzi dziwnych jakichś.
Nie, jest.
Absolutnie, absolutnie.
Chociaż takiego olejnika to bym sobie...
Ty kamerzysta.
Wiesz... Chociaż nie.
To jesteś?
Nie żartuję przecież, no może popatrz na niego, kurczę.
Ja nie chcę mieć z takimi ludźmi do czynienia.
Jego to by nawet bezdomny nie dotknął.
No to fakt, ale no dobra, to wal sobie liścia, olejnik.
A to nagra... A, ty nie możesz tego nagrać, to ja muszę to nagrać.
No ja nie mam jak, nie ma takiej możliwości nawet.
To stawaj tu.
No to tutaj stanę. Nagrywasz?
Nagrywam.
No mocno, mocno. Co tak słabo?
A słabo. O, jeszcze raz.
Jeszcze, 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 dawaj, olejnik.
Nie, no mocno musi być.
No słabo było, wiesz ty co?
Dwa.
O, przesada, o, ale przesada.
Dobra, jest G.
O Jezu, aż mi w uchu gwiżdże. Ej, bez kitu, w uchu mi gwiżdże, nic nie słyszę.
Dobra. Dobra, olejnik, to zrób cięcie i dawaj kolejne wyzwanie i pytanie.
Następne pytanie mamy dla Marka.
Dla Marka, czyli dla mnie, słucham.
Tak, ale wyzwanie brzmi: ściągnąć ubrania, a pytanie brzmi...
A jak masz ciągnąć ubrania, jak masz stres na sobie?
Cicho bądź. A pytanie brzmi, ile mierzy twój penis?
<laughs> Czemu ty takie pytania ułożyłeś, Olejnik? Jesteś gejem?
Nie, nie jestem.
Orba, serio, co jest z głową?
Tylko po prostu takie pytania.
Kogo obchodzi...
No nie wiem.
Kogo to obchodzi w ogóle?
Pół internetu to obchodzi, pół internetu to obchodzi.
No chyba jego tylko obchodzi. Ciebie to obchodzi, Olejnik, taka jest prawda.
Oni już pisali kiedyś, była jakaś taka teoria spiskowa, ale no ja nie powiem takich rzeczy. Nie będę mówił, z iloma dziewczynami spałem, nie będę mówił, ile mam centymetrów.
Dobra, Marek, rozbieraj się. No to ja cię rozbiorę.
O nie. Mogę już stąd iść, kamerzysta, czy musimy kończyć ten film? Bo ja bym chętnie poszedł. Ja czuję już obrzydzenie do siebie w tym momencie.
Nie no, musisz... No to co, zdejmujesz ubrania, czy... <laughs>
No nie wiem.
Czy mam ci pomóc?
To jest przegięcie, kurczę, bo on może, chce albo na ciebie popatrzeć, jak siedzisz w gaciach, albo chce, żebyś...
Mam ci pomóc, Marek?
To ja może stąd po prostu pójdę, bo ja się boję.
No nie, no musisz coś wykonać.
No to mam, jak mam to ściągnąć? Jak mam stretch?
No to ja ci pomogę.
No nie, olejnik. Ja mogę to zrobić.
No to sam.
Dobra, o rozwiązać cię i co? I zdejmiesz ubrania i znowu cię przywiążę, no bo taki chyba był układ, tak?
No, na to wychodzi. To weź to, a rozerwij. Ale w sumie dobrze, że sobie zdejmę te ubrania, bo przecież są całe mokre.
Jak ja mam to ściągnąć? Dobra, zrób cięcie. Nagrywaj.
Co? No nagrywaj, nagrywaj, dawaj te kolejne pytanie.
Włączyłeś nagrywanie?
Tak.
Na pewno? Pokaż.
Nagrywamy, tak, tak.
Ja nie słyszałem.
Jest takie czerwone kółeczko?
Proszę zobaczyć.
A rzeczywiście nagrywam.
Dobra.
Dobra, to dawaj te pytanie. Do kogo teraz?
Ale zobacz, jak ty teraz wyglądasz.
No ja jestem po prostu tutaj w gaciach sobie siedzę i się owinę tu streczem.
Dobra, teraz jest pytanie dla kamerzysty. Ogólnie wyzwanie brzmi: rozbić sobie 5 jajek na głowie? A pytanie brzmi, czy naprawdę pokażesz twarz na 3 miliony u Marka?
A jak jest ten?
Rozbić sobie 5 jajek na głowie.
No tak naprawdę.
Olejnik, ty robisz.
No.
Ja robię. Znaczy, ja nie robię zadania, bo powiem, tak?
No
Odpowiem
No nie.
zdejmiesz i pokażesz twarz.
na to pytanie. Zdejmę worek i pokażę twarz.
No to co teraz?
Pokażę twarz, ale normalnie pokażę twarz. To nie będzie ustawione. Normalnie zdejmę worek, pokażę twarz. Normalnie do kamery, stanę przed kamerą i pokażę twarz. Na 3 miliony. Także no, rozbijasz sobie jajka na głowie. Nie będzie żadnej cenzury ani nic, nie? Odpowiedziałem tak, jak miałem odpowiedzieć.
Trzymaj.
Może ja mu ci rozbiję.
Nie, sam sobie rozbiję, wiesz?
5 jajeczek.
No ja
Olejnik, weź tutaj stań, bo będzie ładniej na filmie. Tu, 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 na środku idealnie.
Albo usiądź tam.
O, w sumie okej.
Dawaj, dawaj.
Twarde to. Ty no, to ja tego...
No trudno.
O nie. To teraz masz 6 za to.
O nie. Teraz 10 olej.
Ej, bez kitu to jest...
<laughs> No, na łeb to musisz wszystko wylać.
No jakoś sobie poradziłeś.
No a gdzie ja to zrobiłem?
Dobra, daj, ja ci pomogę.
Nie, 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 weź, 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 weź.
No o, kamerzysta ci pomoże, spokojnie.
On ostatni raz jak jajka mi rozbijał, to głowa mnie bolała 2 tygodnie.
Ale weź wetrzyj te jajka.
Co ty robisz?
A ty, a nie było takiego nawet zadania.
Marnuję. No i to jest. Idealnie.
O fu.
Ten sobie rozbija jajka na głowie.
Ile jeszcze tych jajek?
Ten w streczu
No całe opakowanie.
Ta, całe miało być 5.
siedzi w gaciach.
Ale oszukałeś z jednym.
Jeszcze nawet więcej rozbiłem.
Pokaż.
Mogę Markowi też?
Nie, w żadnym wypadku.
Kamerzysta. On jest unieruchomiony.
Nie, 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 nie.
Zwolni cię z pracy, nie?
Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy.
Jak chcesz, to ryzykuj, nie?
A nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Nie ma.
Debil, debil, idiota! Ej, no ty przechlaście!
Za to wszystko, co mi zrobił.
Nie, ja już nie gram te wasze głupie gry.
Za to wszystko.
Weźcie mnie stąd, podnieście! Podnieście mnie stąd, słyszysz, kamerzysta, kończ ten film. W tej chwili ma skończyć ten film, bo już przesadził.
Już kończyć film?
To jest już przegięcie, ja rozumiem głupie filmy głupimi filmami, ale to jest przegięcie i ty pracujesz w pracy, nie chcę takiego śmiecia mieć u siebie tutaj.
Ej, przepraszam, Marek.
I jakie przepraszam, teraz przepraszam, weź odsuń się ode mnie, idź stąd w ogóle.
Przepraszam, nie chciałem, no to za to... Daj, ja cię wyżej. Daj, ja cię wyżej.
Idź stąd, idź stąd, słyszysz?
Przepraszam, no.
Idź stąd, gnoju, gnoju, idź stąd, wypadł, nie dotykaj mnie.
Przepraszam. Przepraszam. No,
Dobra,
Nie rozumiesz, że ja nie
przepraszam.
ja kończę ten film.
mogę nawet wstać? Nie rozumiesz?
Przepraszam, Marek. Daj,
Nie rozumiesz tego?
Zobaczcie poprzednie filmy
pomogę ci.
Debilu, zostaw, zostaw!
oraz nie zapomnijcie o subskrypcji.
No pomogę ci, chodź.
Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, debilu!
Zasubskrybujcie także kanał Marka.
Zostaw mnie!
Ponad 3 miliony.
Na policję dzwonię zaraz.
Pokazuję twarz.
Olejnik, idioto!
Na razie.